Takie śrubokręty są naprawdę fajne. Mały, ale fajny. Taki dosyć malutki, ale, ale jest ok. Ten natomiast, ten jest idealny. Naprawdę, takie, takie śrubokręty są idealne. Są po prostu, to jest perfect size. To jest taki naj, najnormalniejszy, najzwyklejszy e, śrubokręt. Ten natomiast, no to już jest taki naprawdę bardzo duży śrubokręt. To jest taki już, no, jest, jest duży. Powiem, że, że no, też nie polecałbym nie każdemu, bo, bo czasem y, sprawia problemy, nie? Także, także nie dla każdego. Ten natomiast to, to już jest y, monstrum. To jest y, anomalia, glitch systemu. Y, nie. Y, taki, natomiast taki to jest niestety, przykro mi to mówić, ale to jest mit. To jest bajka. Takie nie istnieją. Nie. W ogóle nie ma takich. No, to tyle, jeżeli chodzi o